Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Fikusek, a dzisiaj <laughs> chciałem wam przedstawić materiał z BLOCKSTARPLANET. Dawno mnie tu nie było i nawet wam powiem, że kilka osób mnie właśnie poznało na Nexusie, więc bardzo dawno tego nie było, tak szczerze. <laughs> Więc bardzo się cieszę, nie wiem. I też ostatnio bardzo dużo jakichś takich fajnych właśnie wiadomości mi wysyłacie, więc naprawdę, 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 naprawdę dziękuję każdemu i no dziękuję po prostu, tak. <laughs> Ej, czekajcie, zrobię sobie wspólne zdjęcie tutaj z ludźmi dookoła mnie, bo w sumie czemu by nie? Pyk. <laughs> Dobra. Dobrze, więc pozdrawiam każdego oczywiście, a teraz lećmy sobie z mapą parkour. Ej, co my tu mamy za mapę? A czekajcie. Okej, tamta mapa była dosyć ciekawa, wam powiem. Ale tak, ja sobie będę chciał dodać każdego do znajomych. Więc oczywiście, jeżeli jesteś tutaj po prawej stronie, to oczywiście pozdrawiam ciebie również, widzu. W ogóle pozdrawiam każdego, co ogląda ten materiał, ale dobra, teraz lećmy. Nie będę ukrywał, ale przed chwilą się bardzo najadłem. <laughs> Zjadłem chyba z 4 hot dogi. To jest naprawdę jakiś wyczyn fikuskowy. <laughs> Fikuskowy wyczyn. A my teraz gramy w Squid Game. Ostatnio w ogóle na TikToku miałem Squid Game, a nie wiem dlaczego. Ty, ale czekajcie. Czekajcie, tu był początek. Aha. Aha! Nie, no nie, nie gadaj, że czkawkę jeszcze dostałem. Czekajcie. No nie, czkawka! Czkawka! No. <laughs> Dobra, jest rekord. Lecimy dalej. Dobra. Klucza tutaj mamy. No nie! Nienawidzę tego. O, widzę, że tutaj ktoś z Francji nawet gra. Niesłychane, ale dobra. W ogóle wczoraj miałem taką ciekawkę, że aż mnie... O kurka. Ile portalów. Ojej. No się troszeczkę nie udało. Wczoraj miałem taką ciekawkę, że myślałem, że to po mnie. Nie no, tak może aż nie, ale naprawdę aż już mnie bolała klatka piersiowa, powiem. Okej, udało mi się? Naprawdę? Są trzy drogi, w których mogłem właśnie wybrać. I akurat wybraliśmy... Co ja zrobiłem? Są trzy drogi na tej mapie, które to po prostu mają jakiś portal, tak? I akurat trafiłem na dwa, gdzie była pułapka. Niesłychane. Dobra. Farta trzeba mieć po prostu w życiu, tak? Ja go troszeczkę nie mam. Ale dobra, widzowie, słuchajcie. Bawmy się dobrze. Bawię się dobrze, tak. Mam dobry humor, tak. Przez moich widzów, tak. Jeżeli oglądasz ten materiał, to pozdrawiam. Jeżeli w ogóle osoba z Nexusa widzi ten film, no to napisz w komentarzu, że to na przykład ty, czy coś takiego.
Byłoby naprawdę fajnie. W ogóle ten parkour nie, do fajnych akurat za bardzo nie należy, ale okej. W ogóle mam pomysł, że zagrać sobie mapy moich widzów, czy coś takiego. Albo ocenić konto moich widzów. Kiedyś pamiętam, że nagrywałem takie serie i sobie myślę, że czemu by czegoś takiego na przykład nie zrobić? Bo ten film wstawię w piątek, w sobotę wstawię coś jeszcze, a na przykład w niedzielę bym wstawił materiał, gdzie właśnie sprawdzam wasze konta. Myślę, że to nie byłoby takie głupie, ale dobra. Długi jest ten parkour, proszę, ja już chcę skończyć. No nie! Ta mapa jest <laughs> najgorsza. No nie gadaj. Okej, czekajcie, co ja muszę tu zrobić? Nie wiem. Czekajcie, o co tutaj chodzi? Jak doskoczyć do tamtego? Bo przecież ja tak będę leciał tu, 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 tu. A tam jest wyskocznia. To czekajcie, no co? To by wypadałoby po prostu zrobić coś takiego. Wow! Najlepsze to 5.30. Ej, postaram się. Siemanko. Nagrywam właśnie, więc pozdrawiam. <laughs> Dobra, Jula dostanie uśmiech, bo w sumie czemu nie? W ogóle tak patrzę, że Julka była na samym wstępie materiału. Wcześniej. Wymieniona spośród tych ludzi, co mnie oglądają często. Czy coś takiego. O, w sensie ja tam pokazywałem jakieś miłe słowa, czy coś takiego. Nie wiem. Pozdrawiam widzów. Pozdrawiamy! W sensie, no, ja pozdrawiam również. <laughs> Dobra, lecimy. <laughs> Ja nie wiem naprawdę, co gadam. Ale w ogóle widziałem taką wiadomość, że nikt nie nagrywa BlockStarPlanet i cała nadzieja tkwi we mnie. Więc oto jestem na BlockStarPlanet. A tak naprawdę to w sumie chyba nikt nie nagrywa już BlockStarPlanet. Więc troszeczkę szkoda. Ej, co tu są za wyścigi w ogóle? Nie wiem, czy widzieliście, ale jakieś dwie osoby są. Oj. Komuś się umarło. Czekajcie, meta jest tu. Fajnie. Oj. <clears throat> Komuś się również umarło. Wydaje mi się, że to jakieś dzieciaki są, które stworzyły sobie konto i wspólnie sobie grają razem obok siebie na przykład, czy coś takiego. Nie ma cute takie coś, ale dobra. Okej. Co my tu mamy? Nie wiem. Ale to ja już nie grałem w tego. Nie wiem, ale ostatnio. Czekajcie, ja sobie muszę coś zobaczyć po tym parku. Teraz, chciałem powiedzieć. Teraz pójdziemy to zobaczyć. Wow, VIPa kup. Dobra, a w ogóle propos VIPa, okej, robotyczne, coś tam, coś tam. Cena też niezła. Nie, nieźle, nieźle. Ale dobra, nie chciałem tego. Chciałem zobaczyć High score'y i tak dalej. Diamentowa. Martynka jakaś. Troszeczkę nie pamiętam tych ludzi, bo dawno w to nie grałem. Ale no okej, coś się tutaj dzieje, coś się tutaj dzieje. Co my tu mamy? Strok jakiś, diament, plecaczek, rules, 107 level. No chyba takie nie miał, ale dobra. Albo nie miał, nie wiem. 2 miliony w górnictwie. Okej, no chyba się domyślałem, kto to jest. Dobra, co my tu mamy dalej? Ketrop. Okej, to jest ten ziomek chyba z haksami z poprzedniej. Nieźle, nieźle. <laughs> Antek w ogóle, what the hell? Nie wiem. Ale wiem tyle, że topka jest niesamowita. Tak, to chciałem powiedzieć. Ja tak na serio, co tu się dzieje? Antek, ósmy. Ósmy? Nieźle, nieźle. <clears throat> Czekajcie, gdzie tutaj są ludzie? Ty, jakieś nowe bany były? Co tak mało osób to jest? Przed... W sensie Olusia była jeszcze niedawno 20? Gdzie są ci ludzie? Ty, ja tak teraz serio pytam. Gdzie są ludzie? Bo tutaj naprawdę, naprawdę sporo osób zostało chyba usuniętych. Czy mi się wydaje? Nie mam zielonego pojęcia. Wiem, że mój zioło został usunięty. Niesłychane. Słabo. Ale jeszcze chciałem zobaczyć, ile osób gra w parkury. Bo często coś widzę. Ej, no dużo osób jest na jakiejś mapach parkour. Tak, no zobaczcie, no nie ma może jakoś ich mega, mega dużo, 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 dużo. Ale kurka, coś tu jest. Dobra, weźmy na ten pink parkour, bo jest on najpopularniejszy. Nie wiem czemu, ale zobaczymy. Właśnie zaraz się okaże. Czemu ja mogę potem skakać? <laughs> Ty, nie wiem. Jakoś nabrałem leciutkiej ochoty na granie w to, jak jest więcej ludzi na grze. Okej, no nie, niezły wyskok, <laughs> jak to trzeba się cofnąć. Dobra, widzowie, powiem wam tyle, nie? To będzie ostatni w ogóle meczyk? Nie. Ostatnia mapka, którą sobie zagramy w dzisiejszym materiale. Ale tak, ty możesz zostawić subskrypcję, żeby nie przegapić ich. Czekajcie. Nie, to tak ten. <laughs> Trochę nie można tego sczytować. Ale dobra, jeszcze ta mapa będzie długa, tak sądzę. Okej. Hop do dziurki, hop do dziurki. Spoczko, spoczko. Pyk, pyk, pyk. Okej, halo. Dobra, udało się. Ui, na dół. Dobra. Elegancko. Dobra, lecimy dalej, <laughs> wojanki moje. Tak, wiem, nie jesteście wojankami, ale ostatnio za dużo chyba tego oglądam. Powiem tak. Parkour jak parkour, nie ma tu nic niesamowitego. W sensie fajnie się skacze po nim, nie będę ukrywał, ale sporo osób tutaj siedzi na tym.
Więc to jest akurat spoczko. Banują cheaterów. Nieźle, nieźle. Okej, co tu się dzieje, nie wiem. Chyba sobie save'uję hapsa. Nie jest to głupie, ale też bardzo czas się traci na takich zabawach. Potrójny skok wykonany, możemy lecieć dalej. Chyba że się przyda mi życie, nie wiem. Tak trochę speedrunuję, ale dobra. To jest fioletowa lawa teraz, więc tak się jakbym nawet bym nie mógł. Aha. Tak szczerze nie pamiętam, co chciałem tam powiedzieć, ale wiem tyle, że Hello Kitty mapa jest. <laughs> Nie no, tak na serio, że to by było na tyle. Miło było poznać moich widzów. Fajnie. Chociaż chwilkę można było popisać. Jakbyście chcieli, możecie oczywiście na PV napisać. Odpiszę. I co? To by było na tyle. Na razie.